Cześć wszystkim, z tej strony A T V Quad, autoryzowany salon serwis C F Moto. Cześć, z tej strony Adrian z A T V Quad Otwock. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować C F Moto sześćset na trzydziestolecie firmy. E, jest to ostatni już wypust, tak zwany Final Edition, e, sześćsetki. Jak wiecie, już jest nowa sześćset dwadzieścia pięć. E, także ta sześćsetka już raczej nie będzie sprowadzana do naszego kraju. E, gdzieś tam w Rosji jeszcze widziałem, że mają dwudzieste pierwsze roczniki, ale już Szwecja ich nie sprowadza. To jest taka ostatnia z ostatnich taśm dwudziestego roku. No, dokładnie z grudnia, tam, której daty nie pamiętam, ale była nalepka na, firmowa na, e, opakowaniu, w którym ta sześćsetka przyjechała. E, bardzo dobry quad. E, jak wiecie, ona była pięćset pięćdziesiątką na początku, później dostała tego lifta na sześćset. E, sprawdzone rozwiązania, zawieszenie takie jak w starej pięćsetce. Mm, kto ma, kto jeździ, ten wie, że to jest bardzo dobry produkt i można śmiało sobie jeździć, e, w jakimś tam cięższym terenie nawet, bo jest i wyższa niż taka pięćset dwadzieścia w standardzie. Ma też zawieszenie regulowane, jak widać, gwintowane. Em, wspomaganie ma w standardzie. Są i naklejki oznaczające trzydziestolecie. Jeszcze dwudziesty rocznik to jeszcze ma ten plastikowy kubeczek. Tak pod spodem wygląda. Kto by chciał taką jeszcze sześćset na soczewach, tak zwaną, to zapraszam. Ostatnia sztuka została tu u nas. To już importer raczej powiedział, że już ich nie będzie, także ostatni wypust i teraz czas na sześćset dwadzieścia pięć. Trzymajcie się i do usłyszenia.